Pokażę Wam jeszcze kilka grobów, ale to już może nie tych bydlaków, ale ludzi zasłużonych i niezasłużonych dla tego kraju, którzy tutaj sobie też leżą. To jest aleja chyba też w pewien sposób zasłużonych. Szukam pewnego grobu i już go chyba znalazłem. Jak chciało mi się za przeproszeniem sikać, to szedłem między tymi grobami i patrzcie, kto tu leży. Leży Jerzy Urban, którego nienawidziliśmy z duszy serca. To poczytajcie sobie o tym człowieku, który był rzecznikiem rządu w czasach, kiedy był stan wojenny i po stanie wojennym. Też niezła menda. Wykształcona menda, ale menda. Taki komunistyczny aparatczyk. Pod pozorami bycia publicystą, bo miał lekkie pióro, układał się z różnymi przedstawicielami dzisiejszych elit. Tu leży Jerzy Urban. Znak rozpoznawczy, nie mają krzyża, łatwo wtedy trafić. Nie mówię, że wszyscy tak mają, ale brak krzyża wskazuje, że mogło być tutaj ciekawie. Oni tu też leżą. A tam daleko, gdzie może jeszcze dzisiaj dojdę, jest łączka. Oni tę prawdę ukrywali.